Siema, witajcie, z tej strony Kacper. Dzisiaj sobie gramy w Brawl Stars z moim kolegą, czy kuzynem, nie?
No właśnie.
I zamieniliśmy się kontami w ogóle, nie?
No ja dzisiaj gram na Kapi YT, a właśnie Kapi YT gra na moim koncie, czyli Ananas.
Że... Tak. Tak. On jest po prostu ananas. No i co? I gramy. Dobra, teraz ja cię czekaj, jeszcze dodam do znajomych, ty przyjmij zaproszenie. Jaką sobie tutaj postać wziąć? Nie wiem w ogóle, jakie ty masz postacie. Kurde, jaką ty... Może Rafsa. Też kiedyś miałem Rafsa. Nawet sobie możecie cofnąć i zobaczyć, że mam odcinki z Rafsem. Ale... Ten... Niestety, ale... No, straciłem Rafsa. Ósmęką to...
Dobra, dawaj, dawaj, grajmy, bo to się robi coraz bardziej takie tak.
Nie podtoka.
<clears throat> Dobra. Zbiór klejnotów czy co?
Za chwilę zobaczę. Ej, do czego ci dać punkty? Bo masz tutaj punkty.
Nie, nie dodawaj, bo ja zbieram na nowe postacie. Dobra, zaczynamy?
A, dobra. To poczekaj. No, możemy zaczynać.
Sobie Edgarem, czyli jedną z lepszych postaci.
My solo gramy? Nie. My par gramy.
No tak, to tak.
No, dobra.
Więc tak. Kapi, idziesz na lewo, ja na prawo.
Co? Ale kogo lewo? Ja idę tutaj. Dobra, nieważne. Ja w ogóle robimy giveawaya na jedno konto. Ja za chwilę przekażę. Następny odcinek będzie właśnie z tego konta. I robię na te giveawaya. Nie jest jakieś dobre, ale też tam chyba jest ponad 1000 puszek. Albo nie. W sumie nie robimy giveawaya. Sorry, to była pomyłka, nie robimy giveawaya. <laughs> Sorry, bo moja mama ma na moim telefonie to jest i będę musiał, bo ja już mam jeden Supercell ID na moim koncie, a wtedy będę musiał mamę e-maila podawać na, wiecie, na całe ogólnie ten cały internet, a ja nie chcę, nie? Więc no sorry, nie będzie tego giveawaya. Ej, pomóż, pomóż, pomóż.
Już.
Pomóż, pomóż.
O kurde. Louis ten. Tyk, tyk, tyk.
Ja pierdzielam, ja spierdzielam.
Dobra, to ty uciekaj. Ja już zginąłem w ogóle.
Kampię. No, dobra, lecimy dalej.
W ogóle żebra, kości i czaszka tu jest.
Gdzie?
No nie widzisz?
No. Byrona prawie pokonałem.
Ślepy jesteś? Dobra, sobie zbiorę to.
Wydycham ja chciałem.
No co, ja jestem słabszy.
Mhm, słabszy jesteś. Już ci wierzę. Dawaj, dawaj. Porobisz. Jest.
Dobra, ty porobisz tą Piper.
Nie porobię.
Jeśli ona ciebie nie porobi, to ty ją porobisz.
Hello. Jak z tego mema. To jest takie.
Dzisiaj się boję tak, że dostanę. Jest! No nie! Co jest?
O tu, ty. Boing. Porobiłem go.
No. Dobra, jest dobrze. Jest dobrze.
Jezu, ile tu jest misji?
No, ja mam dużo misji. Możesz mi trochę porobić.
Będziemy. O, możesz otworzyć Big Boxa.
Mogę? Czekajcie, otworzę tylko Big Boxa. Sorry, że tego nie jest nagrane, ale... O dobra, nic nie wypadło. Szkoda. No co, lecimy dalej.
<laughs> Pod koniec odcinka znów się zmienimy kontami.
To.
I zagramy normalnie. I zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, by nie przegapić kolejnych odcinków z Kapi YT.
No. Dobra, to lecimy dalej. Pamiętajcie, łapka, subskrypcja, taktyczna podstawa. Może niedługo jeszcze będę nagrywał Fortnite lub Minecrafta, ale jeszcze nie wiem, nie? Niedługo, ale na razie się tego nie spodziewajcie, nie? Może, bo ogólnie niedawno sobie kupiłem komputer, to było dokładnie w środę, a ten odcinek jakby to jest w niedzielę, nie? W środę to było, tamtą, nie? To ten, to sobie kupiłem właśnie komputer i już mam go i chciałbym, wiecie, też mikrofon i napiszcie w komentarzach, jak to się robi, ja was proszę. Was proszę, na serio, żeby napisaliście. Bo ja naprawdę nie wiem i potrzebuję waszej pomocy, bo ja wiem, że wy ten umiecie. Ja wiem. Na przykład Palion, żeby napisał. O, on to podstawa do niego. Czekajcie, czekaj, ja tam rzucę. Albo patrz, zrobię tak, tam nic nie ma. Zrobię tak o. Bum. Dobra.
O Jezu.
Stew. Ja pier.
Japier papier.
Dokładnie. Naprawdę nie chciałem powiedzieć przekleństwa. Naprawdę. Ja żartuję. Ja jeszcze ogólnie nie przeklinam. Nigdy nie przekląłem jeszcze na odcinku i nie będę. YouTube jest bardzo fajna sprawa.
Myślę, że to będzie kanał familijny.
Family.
No w sensie, wiesz, że dzieci mogą oglądać.
A no, no. Ja pierdzielę. Zginąłem.
No. Dobra. I po co ja się rzucałem na te kluby?
Ja trzecie miejsce. No, ej, zamieniamy się kontami?
Dobra, dwie takie gierki.
Nie no, nie chcę. Dobra.
Czekaj, a ile ty już nagrywasz? Bo ja tego nie mam. Jak ty nagrywasz.
Ja już nagrywam 6 minut ponad. Dobra, lecimy dalej. Tak ponad tajemnicą. Wiecie, tak mu Byrona ulepszymy, nie?
Dobra. Ja w sumie zmienię sobie postać.
<laughs> Nic nie zrobiłem.
Ale ty wiesz, że ja zobaczę sobie na odcinku, co ty robiłeś. Nawet na moim koncie będę mógł sobie sprawdzić i chyba ulepszyłeś Byrona.
Nie. Wcale nie.
Myślisz, że nie słyszałem tego?
Dobra, sobie weźmiemy ją. Kolektę.
Belle. Fajnie.
To jest Belle? Ja myślałem, że to Kolektę.
Colette to jest ta przechowanka. Dobra, nieważne.
A no jest.
O, jak ja dawno nie miałem B. Dobra, ja w ogóle... Dobra, no znaczy dawno już jej nie miałem.
Ty masz B na tym koncie?
Miałem kiedyś.
Tej B nie masz, a masz B.
Nie mam.
A nie masz, dobra.
To ty na Brawl Starsie się nie znasz.
Sam się znam się. Jeśli mogę doczekać, już będę miał takie zwane. Jezus, już za chwilę 10 tysięcy, ja pierdzielę. Nie, na tym kanale moim. Bardzo bym chciał, powiem wam, mieć 10 tysięcy. Chciałbym w ogóle zarabiać. Ale dobra, no. Ludzie, to tylko przecież dla zabawy nagrywam, nie? Czy też to jest praca, nie? Czy ja szybko tam montuję, daję ten, wrzuć. Ja pierdzielę.
Uciekaj, bo cię zabiję.
Właśnie wiem, właśnie widzę.
Dobra, chodź tu ból.
Bije dla... W ogóle my bierzemy głupi skład, bo obydwoje są na daleko. No. Dla mnie najlepszy jest blisko, daleko. Jak na przykład nie, oni mają wszystko na blisko. Aha. Ta debilka tutaj idzie. Ten ult jest bez sensu tutaj. Ta, jak się ona nazywa? Ta co gram?
Bel. Nie, on jest sensu, bo wtedy sojusznicy ten zadają więcej.
No.
Odkryłem to na botach.
<laughs> Ja pierdzielę. Za bota zagrasz?
No czasami sobie wypróbowuję postaci i właśnie odkryłem tak, co robi ult ten. O. W ogóle strzał przenika przez ścianę. Wiedziałeś o tym?
Kogo?
Bi.
Naprawdę?
No.
Pokaż.
Teraz nie mogę, bo mnie goni dziad. O tu.
A.
Nie!
Ja.
Nie zdążyłem chyba.
Ale drugie miejsce też dobrze. W ogóle kamerę chyba niedługo będę włączał, wiesz?
No, tylko że i tak nie będziecie mnie widzieć.
No.
Mogłeś dawać zagraj ponownie, bo ja mam misję, żeby dawać.
A, dobra.
O, i Big Box.
To weź.
Mogę go otworzyć?
No, otwórz.
Dobra. Więc tak, za niedługo.
Czy coś wyleci, proszę Państwa? Wyleci coś?
Nie.
Nie. Ajajaj.
Ale za 50 pucharków będziesz miał Broka.
No.
To może w kolejnym odcinku odblokujemy Broka.